Cześć, z tej strony Łukasz Kurowski. Przede mną motocykl K T M osiemset dziewięćdziesiąt Adventure R. Mieliście możliwość przetestowania tego motocykla na dniach testowych w Olsztynie. Dzisiaj przybliżymy Wam ten sprzęt i pokażemy, co potrafi. W ofercie K T M-a mamy dwie osiemset dziewięćdziesiątki, wersję bazową oraz model bardziej ekstremalny R. Co go wyróżnia? Wersja R, którą widzicie, jest bardziej uterenowiona. Opowiem Wam o tych rzeczach, które ma yy, inne względem wersji podstawowej. Przede wszystkim dłuższy skok przedniego zawieszenia yy, z pełną regulacją tłumienia odbicia, kompresji oraz, bardzo ważna rzecz, yy, napięcie wstępne sprężyn w trzech pozycjach, co jest yy, bardzo dobre w momencie, kiedy na przykład dołożymy trochę bagażu yy, i jedziemy gdzieś po terenie. Mamy też yy, w tej wersji tak zwane piloty, czyli o-ringi na goleniach dolnych, po to, żeby pokazać kierowcy, w jakim zakresie skoku pracuje nasze zawieszenie. Jeżeli jeździmy w terenie i, i, i jest trochę za miękko, możemy bardzo szybko, nie schodząc z motocykla praktycznie yy, przeklikać. Jest to bardzo intuicyjne, więc, więc bardzo fajna opcja. Yy, tylny amortyzator W P z napięciem wstępnym sprężyny. Również mamy tłumienie yy, dobicia i odbicia, więc jest to amortyzator naprawdę pro. Zastosowane zawieszenie zmieniło również kąt główki ramy oraz zmienił się prześwit motocykla na większy o trzydzieści milimetrów. W wersji osiemset dziewięćdziesiąt Adventure R mamy bardziej uterenowione opony. Jest to Metzeler Karoo trzy w rozmiarze na tyle sto pięćdziesiąt na... A zaraz Wam powiem, bo nawet nie dokładnie pamiętam. sto pięćdziesiąt na siedemdziesiąt na osiemnaście. Rozmiar troszkę mi mało znany. Pewnie do takiego terenu należałoby zmienić na bardziej agresywny bieżnik z wyższym profilem, żeby ten motocykl chętniej się odpychał w grząskim, miękkim, sypkim terenie, ale te opony też pozwalają jeździć na asfalcie. Przy prędkościach sto czterdzieści do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę nawet w miarę ok się ten motocykl prowadzi na tych oponach i dość w miarę ok dobrze hamuje. Przód jest Metzelera Karoo trzy w rozmiarze dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt na dwadzieścia jeden. Rozmiar mi zbliżony przy moich motocyklach lekkich, endurówkach, także na pewno jak będę jeździł tym motocyklem w terenie, to przyodzieje go w taką porządną kostkę, żeby było czym odpychać. R K czerpie dużo z motocykli rajdowych. W tym modelu mamy bardziej wypłaszczone siedzenie względem wersji podstawowej. Podstawowa ma tutaj dla pasażera takie większe przejście, większy próg. E, ja jestem osobą wysoką, ale szczupłą, więc tutaj ten przedział do przesuwania naszych czterech liter w zupełności wystarczy, więc można się fajnie ustawić. Co dalej za tym idzie? W wersji R mamy dużo niższą owiewkę, y, niż w wersji podstawowej. Y, przy jeździe, y, w pozycji siedzącej mamy lepszy look na to, co jest przed nami. E, wiadomo, przy pozycji stojącej, kiedy robimy jakieś trudniejsze rzeczy, no gdzieś tam nie zahaczamy się o tą owiewkę kaskiem i, i, i mamy lepszą kontrolę na pewno nad motocyklem. K T M zadbał o bezpieczeństwo i komfort użytkowników i mamy tutaj kilka trybów, które możemy przełączyć. Tryb Ride Mode. Trzy tryby: offroadowy, deszczowy i szosowy. Mamy możliwość wyłączenia kontroli trakcji. O. I mamy możliwość zmiany A B S-u pomiędzy trybem szosowym i offroadowym. W trybie offroadowym możemy swobodnie blokować tylne koło i kręcić niezłe power slide'y. Mocną stroną K T M-a jest długi interwał serwisowy, co piętnaście tysięcy kilometrów, także jakbyście planowali swoją podróż turystyczną na przykład do Maroko, to nie musicie się martwić, że w połowie drogi trzeba będzie podjechać do dealera i zrobić, e, serwis olejowy. Ja osobiście zalecam, e, w motocyklach robienie serwisu olejowego nieco częściej. Nie jest to zbyt wygórowany koszt, a jednak mimo wszystko utrzymujemy nasz silnik w zdrowej kondycji. K T M osiemset dziewięćdziesiąt Adventure R jest to motocykl stworzony do takiej turystyki offroadowej. Jest to, mogę śmiało powiedzieć, taki S U V, e, motocyklowy, e, którym możemy na co dzień dojeżdżać do pracy. Mamy bardzo wygodną pozycję, widzimy wszystko troszeczkę wyżej. Motocykl rozwija spore prędkości, więc tu jest czym jechać. Naprawdę ten dwucylindrowiec ma chęć jechania od dołu i praktycznie, może nie tyle się nie kończy, ale są bardzo długie biegi. Super tym motocyklem jeździ się na kole, jest mega wyważony. Z gazu pociągnąć to jest sekunda osiem i już jest sto na godzinę. Genialnie wyważony. Można super robić, e, power slide'y po odpięciu tych trybów A B S-u i kontroli trakcji. Jakieś zerwanie, pociągnięcie ze sprzęgła. Pięknie się go przekłada. E, genialnie wyważony, no i hamulce, petarda. Na przednim kółeczku też można zasuwać, ale z głową. Tym motocyklem na co dzień dojedziesz do pracy. Możesz pojechać na fajne wakacje na południu Europy oraz Śmiało zapuścić się na szagę w trudny teren, na totalnym odludziu, w dzikim terenie i tam rozbijesz biwak. Producent pomyślał też o szeregu e, akcesoriów tuningowych, e, takich jak e, akcesoryjny układ wydechowy Akrapowicza, e, troszeczkę inne kierunki, tuningowe klamki, e, systemy kufrów i sakw, e, wzmocnione koła heavy duty, więc e, musicie koniecznie odwiedzić stronę k t m sklep kropka p l i zobaczyć, ile gadżetów, akcesoriów i rzeczy tuningowych jest do tego właśnie motocykla.